Jezu, Lolita Fashion.
Kurwa, ktoś biega jako Elza.
Ja pierdolę.
Żartujesz?
Nie. Pierdala. Jezunia.
No ja wszedłem troszeczkę za późno, żeby
Proszę nie lataj ty jako Elsa.
To.
jakkolwiek... A jak wyłączyć w ogóle to tłumaczenie? Bo ja mam Lolit do Fashion.
Masz w ustawieniach tam Automatic Translation, coś takiego chyba to jest.
Ja też mam to ogólnie włączone <laughs> i też mam do.
No ja polecam wyłączyć, bo niektórych tematów to nawet nie zrozumiecie w ogóle.
Off. Dobra, mam teraz off.
Właśnie ja byłam pewna, że... O kurwa. Czas się skończył.
No. A ja się nie ubierałem w tym jak... Czy to mi się kojarzy z Lolita Fashion?
Może trochę ta parasolka, ale nie wiem, jakoś.
Dwa. O, nie zdążyłem dać. Ojeju.
Ja dałam 2.
Ja też dałem dwa właśnie. O, ta jest taka lolitowa bardziej mi się kojarzy.
No.
Ale trochę tak no...
Trzy.
O kur...
No kurwa.
Dobra, dwa. Wygląda trochę jak naćpana. Ale w sumie Lolita może być naćpana.
No.
Dwa.
Tak, ale nie wiem, jakoś mi się makijaż nie podoba. Kurwa.
Elsa. <laughs> Ja.
Oj, najchętniej to bym do niej napisała wypierdalaj.
Bo to są ci ludzie, co farmią punkty w Dress to Impress. To jest dla mnie nienormalne.
No dlaczego ona jest Elsą? Nie rozumiem tego.
Bo to jest jej pierwsze ubranie i potem ona nie wychodzi z lobby i to jej się tak cały czas robi.
Lolita?
Kurwa, co to jest Lolitą?
Iggy Azalea.
No kurwa, dosłownie. No to jest Lolitka.
No.
Co prawda trochę jej się sukienka zdublowała, ale chociaż jest na temat.
Sorry.
Tak, tutaj dam aż 3.
No ja też.
No, zasługuje, tak.
W sensie nie, że jest to jakiś ładny outfit, bo jej się trzy sukienki nałożyły, ale chociaż kurwa wygląda bardziej lolitowo.
No jest na temat.
No nie wiem, te tylko kartki na sukience niby tak, ale...
Nie wiem, jakaś Szeheryzada 1.
Szeherezada?
No, nie wiesz, co to jest Szeheryzada?
Ona coś napisała? A nie, dobra. Baby... No, ta mi się kojarzy taka lolitka, no.
O, no już tak.
No chyba też dam 3.
No, też dam 3. Bo nie można za dużo w końcu.
Ale co oni na siłę te sukienki kurwa dublują? To nigdy nie wygląda dobrze, jak, nie wiem, ktoś nie spędził 1000 godzin w tej grze.
<laughs>
Nie wiem, jak się... Bo to, im się to tylko nakłada.
Squall Pol... No jeju.
O, proszę.
O kurwa.
A gdzie bielizna? A gdzie bielizna?
To jest taka lolitka gotowa do użytku chyba.
No ja jestem gotowa do użytku, Lolitka, a nie. No. Kurwa, jak posunęła! Wiktora Pior. No kurwa, no, Lolitki, a nie. Teraz. Newborn. No, no i... No tak.
Miałem minutę. Miałem minutę. Jak to mnie nie ma?
Lolita Newborn.
Ktoś chyba bardzo mu się nie spodobało. <laughs>
Ja dałem 5.
Ja też dałam 5.
Ale ja mówię o tym I Heard the Weeknd, bo aż mu całą wiadomość wykropkowało.
A, on coś napisał, o to chodzi.
O kurde, no. Newport.
A rozebrać tę postać.
Kurwa.
Boże, jak na Lolitę przystało.
O Boże. Wiktor Doktor.
Dalej ci to tłumaczy, czy ty tego nie włączyłaś?
Tak, nie wyłączyłam.
<laughs> Wiktor Doktor. Brzmi jak realne imię i nazwisko.
Tu będę.
Kurde, to wyłączę. Może po prostu wezmę sobie ten angielski.
Tam masz po prostu automatic translation off. Coś takiego.
Mam off.
A.
Ja mam... Ja nawet nie chcę wiedzieć.
Famous YouTuber.
Wiem, co zrobię.
Ja jestem pomiędzy Rudkowski.
Chociaż nie, nie. Wiem, co zrobię.
No.
W VIP-ie nie można zmienić koloru skóry, ale go. Tak zwane G. Dobra, ja muszę się wspomóc Googlem.
A chyba trochę też.
Ja też właśnie to robię.
Zesram się.
Ja pierdolę.
<laughs> Gdzie on kurwa jest? Tu. Miau, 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 miau. Kurde, ale gówno. Czy ja mogę to założyć? Nie mogę.
Proszę bardzo, ale czy są tylko jedne męskie buty?
Ale możesz chyba korzystać z damskich niektórych ogólnie.
O nie, nie ma takiego, jakiego potrzebuję.
Jest identyczna. Jest kurwa identyczna. <laughs> Jest identyczna!
Czy ty robisz tą kurwa Little Monster?
Ty jesteś Little Monster. <laughs> Jest identyczna. <laughs> O Boże. <laughs> O Jezu, czekaj, czy ja mam możliwość
O kurwa.
tutaj pokazać ludziom?
Eksploduje mi tak zwana pusia zaraz. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Ja skończyłem.
Ja kurde staram się jakoś te dziury w rękawach zakryć, bo mi strasznie widać. Takie portki tu można mieć. Ich potrzebuję. Ale ten. Nie mogę, bo mi prześwitują bardzo. O kurwa.
Koniec czasu.
Nie, już chyba nic nie wykręcę.
Dobra, ja pierdolę.
<laughs> Kim ty jesteś, Squallpol?
Co to jest?
Co to jest?
Nie mam pojęcia.
Cocomelon. Co? To wiem, co to jest dwa.
2.
Coś mi się z tym kojarzy, ale nie wiem.
Ja daję 1, nie mam pojęcia, co to jest.
To jest dla dzieci taki ten na YouTubie.
Mister Aleksander Corruption.
Nie wiem, kto to jest, Corruption, to ja mam, kurwa, nie wiem, w państwie.
Rej? Dobra, dwa, bo może ktoś taki jest.
Ja daję 1. Nie wiem, co to.
Nie wiem, ja dałam 1.
James Charles? Co to jest?
O kurwa, czemu on jest taki wysoki? King!
<laughs>
Daję trzy. Ja sobie Lorca, bo ta damska twarz. Kurwa, ja pierdolę, mogłem zrobić Jamesa Charlesa, ja pierdolę. Kto to? Generic fashionista person. Chyba AI robił ten kostium. Jeden. Jest Ames Charles Kit. Ja pik, kurwa. <laughs> Ty to to twój ojciec. Kurwa, Mr. Beast.
5.
On ma ten taki kapelusz w Fortnite, to mu dałem.
Stuart Barton?
Tak, nie, kurwa.
Wiedziałem!
Zajebiste. Stu. Slay. Rudkowski.
Kuźwa.
Ela. On za długie włosy chyba na Ele.
Nie, uwierz mi, że nie.
A?
Oni piszą ci teraz EU przez to, że ty ten. She gonna win. To ja.
<laughs>
O.